Śmieć to wylądował w koszu, możesz dołączyć.
Chodzi o Maję?
Tak.
Tak.
Ta dziewucha napawa mnie obrzydzeniem.
To po zabójstwie już?
Tak, tak.
Tak.
Maja była katem i oprawcą mojego syna. Czy naprawdę uważa pani, że, że Maja była oprawczynią pani syna?
Tak, tak uważam.
Twierdzi, że Maja była hejterką, że były jakieś tam na Instagramie zakładane przez Maję e, profile, gdzie to nie jest prawdą.
Na syna spadł um, na ten cały hejt. Społeczność mławska uważa się za sędziów, już go skazali, już zapadł wyrok. To jest mega przykre.
Nie dość, że wyrządził taką tragedię, to teraz otrzymujemy taki hejt, zniewagę osoby zmarłej, rodziny.
Czy pani dopuszcza taką możliwość, że pani syn zamordował tą dziewczynę?
Szesnastoletnia Maja zniknęła pod koniec kwietnia po wyjściu na spotkanie z dawnym kolegą, siedemnastoletnim Bartoszem, w warsztacie należącym do jego rodziny. Chłopak mówił policji, że nie wie, co później stało się z Mają, ale po tygodniu poszukiwań potwornie zmasakrowane ciało dziewczyny znaleziono ukryte w krzakach, kilkaset metrów od miejsca spotkania nastolatków. Chłopiec został zatrzymany w Grecji, gdzie, jak gdyby nigdy nic, wyjechał kilka dni wcześniej w ramach szkolnej wymiany. W ślad za synem podejrzanym o morderstwo do Grecji pojechała jego matka.
W Grecji czujemy się bezpiecznie, zarówno ja, jak i syn. Spotkaliśmy dużo życzliwych osób. Bartka traktują jak człowieka, a nie jak mordercę zwyrodnialca.
Jego matka kilka dni temu postanowiła udzielić wywiadu jednej z greckich telewizji. Zgodziła się też na rozmowę z reporterem Uwagi.
Co się stało w tej stolarni?
Nie wiem. Oni spotkali się podobnież w salonie, a tam jest kamera nieczynna od czterech lat. I my, ja nie wiem, co tam się wydarzyło. Potem widać, jak ona wędruje na czworaka, na korytarzu naga i idzie w kierunku schodów. Może spadła z tych schodów, ja nie wiem.
A może uciekała przed Bartkiem?
Nie wiem, co się stało. Nie, bo ona szła swobodnie. To było dziwne.
A co w tym czasie robił pani syn? Bartek?
A mój syn szedł obok.
Pani...
Oni szli w kierunku schodów, gdzie się wychodzi z zakładu. Co się stało na tych schodach, nie wiem. Mogła po prostu spaść z tych schodów, a że była na czworaka, to po prostu przodem po tych schodach poleciała. Ja tego nie wiem, bo tam z kolei kamery nie ma.
Około dziewiętnastej, chyba pięćdziesiąt trzy, Maja napisała do koleżanki wiadomość szybko.
Żeby szybko się odezwała.
Szybko, tak. Po prostu szybko. No i już koleżanka chyba po dwudziestej próbowała się do niej dodzwonić, już nie, nie, nie mogła się dodzwonić.
Być może córka po prostu ostatkiem sił próbowała uciec.
Przed nimi, oprawcami. My tak naprawdę nie wiemy, bo naszemu adwokatowi nie, nie zostały udostępnione materiały.
Według ustaleń policji Maję zamordowano wieloma ciosami w głowę narzędziem o tępej krawędzi. Przypalano ją także papierosami, a zabójca próbował spalić ciało, oblewając je uprzednio łatwopalną substancją. Zdaniem policji i prokuratury dowody wskazują na to, że sprawcą jest Bartosz G.
Będzie mu ogłoszony zarzut, będzie przesłuchany w charakterze podejrzanego.
Jaki to zarzut?
Jest to zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Prawo polskie przewiduje tej karę dożywotniego pozbawienia wolności, natomiast z tego względu, że ma on jedynie siedemnaście lat, ta maksymalna kara to lat trzydzieści.
Sprawa okrutnego mordu stała się głośna w całej Polsce. Ulicami Mławy przeszedł Marsz Pamięci, a swoje oburzenie wyrażały setki ludzi. Oliwy do ognia dolała jednak matka podejrzanego Bartosza, która tuż po znalezieniu ciała zaczęła w sieci obciążać odpowiedzialnością za to, co się stało, zamordowaną Maję i jej rodzinę.
Zamieszcza takie wpisy typu, zacytuję, że jeżeli spotka kogoś na swojej drodze z naszej rodziny, to nie ręczy za siebie.
Tak pisze.
Tak.
Tak pisze. Więc my po prostu czujemy się w jakiś sposób zagrożeni.
Dopuściła się do komentarzy typu niech gnije w grobie, niech gryzie ziemię.
W internecie publicznie napisała, że śmieć wylądował tam, gdzie jego miejsce, czyli w śmietniku. Nie możemy przejść tak naprawdę żałoby, bo z każdej strony jesteśmy przez to kobietę atakowani, oczerniani.
W internecie wielokrotnie mm, obrażała pani y, ofiarę, w sensie Maję. W związku z tym pytanie, czy te posty, które pani umieszcza, czy one są na miejscu w tej sytuacji?
Ja uważam, że jak najbardziej są na miejscu, bo ja w tych postach piszę prawdę.